Wokół nas czai się masa zła, niebezpieczeństw. Dlatego potrzebujemy towarzysza. A ty nie wiesz, skąd wziąć swojego towarzysza. Spokojnie, powiem ci, jak go zrobić. Dziś zbudujemy królika krasnonoska. Królik krasnonosek musi mieć zwinne łapki. Musi mieć miękki brzuszek, w razie czego gdybyś chciał się do niego przytulić podczas podróży. No i oczywiście piękny biały uśmiech i czerwony nosek. No i oczywiście co to za towarzysz podróży, który nie ma pięknego i dużego plecaczka. No i oczywiście silne ramiona, by mógł ci pomóc w potrzebie. No i mamy naszego króliczka Krasnonoska. Tylko oczywiście pojawia się problem. Jestem już za duży na króliczka Krasnonoska, więc będę musiał go spalić. Ale nie łam się. Przed tobą jeszcze wiele przygód, w których spotkasz na pewno wiele miłych zwierzątek, które też będziesz mógł spalić. Dobranoc, misiaki.